Przez to, co robię i głoszę wszystko na Facebooku i na TikToku, Instagramie i YouTubie, no to jestem bez przerwy atakowany przez różnych trolli, hakerów. Bez przerwy ktoś mnie chce poznać, który ma świeże konto stworzone na internecie. Coś niesamowitego dzisiaj blokuje taką chyba dwudziestą osobę. Tak jakby ktoś się wziął i chciał zhakować to konto, bo... No i coś dziwnego tak. A raczej nie da się zhakować, bo tylko ja wszystkie hasła znam. Także taką mam sytuację, widzicie. To nie jest takie proste mówić cokolwiek, potem instytucje różne znajdują takiego hakera, który pracuje nad człowiekiem. <laughs> Nie wiadomo, co jeszcze będzie. Wszystkiego dobrego.